Playboi Carti, Magnolia, recytacja, po polsku, intro. Playboi Carti, Jamie Foxx. Yo, Pierre, chcesz tu wejść? Chórki. Playboi Carti. W Nowym Jorku gram milly rock, rock. Ukrywam to w skarpetce, skarpetce. Uciekam przed przeciwnikiem, przeciwnikiem. I strzelam do przeciwnika, przeciwnika. Co? Jestem na bloku. Co? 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 Jestem na bloku. Co? W Nowym Jorku gram milly rock. Halo? Ukrywam to w skarpetce. Co? Ukrywam to w skarpetce. Co? Sprzedaję ten re-rock. Co? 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 W Nowym Jorku gram milly rock. Ukrywam to w skarpetce. Sprzedawałem re-rock. Co? Uciekam przed policją. Strzelam do tych przeciwników. Wers. Playboi Carti i Jamie Foxx. Hej, Pierre, chcesz tu wejść? Strzelam do tych przeciwników. Co? Bo biegnę, blokują. Co? Daj mi górę, górę. W moim kabriolecie. Wszystkie te dziwki będą się gromadzić. Głębowisko, głębowisko. Kiedy upadnę? Yeah. Upuść, upuść. Wszystkie te dziwki będą się gromadzić. Głębowisko, głębowisko. Kiedy upadnę? Yeah. Upuść, upuść. Wszystkie te dziwki będą się gromadzić. Głębowisko, głębowisko. Kiedy upadnę? Upuść, upuść. Bip, bip, bip. Wszystkie te dziwki chcą gotówki, gotówki. Wszystkie te dziwki chcą toreb. Rucham tę sukę. Bip. Jestem jej ojcem. Yeah. Wszystkie te brzmią jak pieniądze, brzmią jak pieniądze. Jestem żołnierzem. Co? Do cholery. Myślałem, że powiedziałem. Co? Strzelam jak żołnierz. Bip. Jakbym był z Magnolii. Co? Wszystkie te... Co? Co? Zawsze pasują. Co? Co? Wielki bank. Co? Co? Nigdy nie psuję. Co? Popijam akt. Co? Powoli napełniam to gówno. Halo, suki na mnie. Co? Pi. Mówią, że lubią moje ubrania. Yeah. Jestem w Londynie. Co? Young Carti Global. Co? Projektant jest na mnie. Uff. Nazwij to brudną bielizną. Uff. Wszystkie te suki chcą Young Carti. Co? Young Carti. Yeah. Aj, Young Carti, Young Carti. Co? Wyskakuj na beat. Wyskakuj na beat. Young Carti, Young Carti. Co? Co? Poczekaj. Yeah. Wszystkie twoje suki, one przegrywają. Trzymaj się. Wszystkie twoje suki, one przegrywają. Trzymaj się. Yeah. Wszystkie twoje suki, one bogate. Trzymaj się. I one nadal kołyszą tym rikiem. Trzymaj się. Yeah, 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 yeah. Ach. Co? Co? Poczekaj. Co? Co? Mm. Yeah. Bogaty, bogaty, bogaty. Kaszkarty. Suka, suka, bogaty, suka. Czekaj. Mam bogatą klikę. Czekaj. Całą taczkę. Czekaj. Ona się kutasa. Yeah.
Daj tej dziwce napiwek. Yeah. Powiedziałem jej, kup trochę kopniaków, kopniaków. Oh. Potem myję zęby. Co? Skakuję do bicza. Gloki w biczu. Skrrr. Gloki, gloki w biczu. Yeah. Jestem zarozumiały. Pieprzę się z cipką. Ona po prostu chce mnie oszukać. Suka nie może mnie powstrzymać. Zatrzymuj mnie. Jadę w Masi. Co? Masi. To nawet nie jest mój Masi. Nie. Mam nadzieję, że to nie twoja cipka. Co? Twoja suka wygląda jak ciotka. Co? Weszła za Shandy. Co? Do cholery. Wygląda jak Shandy. Co? Do cholery. Wygląda jak Carti. Yeah. Yeah. Myślę, że to Jan Card. Słyszałem, że wydał stówkę na pieprzony zegarek. To jest obrzydliwe. Co? Chórki. Playboi Carti. W Nowym Jorku milly rock. Co? Ukryłam to w skarpetce. Co? Co? Uciekam przed przeciwnikiem. Co? Co? I strzelam do przeciwnika. Co? Co? Uff. Jestem na bloku. Halo. Jestem na bloku. Co? W Nowym Jorku milly rock. Co? Ukryłam to w skarpetce. Co? Ukryłam to w skarpetce. Skarpetce. Sprzedaję ten re-rock. Re-rock. Co? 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 W Nowym Jorku milly rock. Co? Ukryłam to w skarpetce. Co? Sprzedawałem re-rock. Uciekałem przed policją. Strzelałem do przeciwników. Outro. Playboi Carti i Jamie Foxx. Wiesz, o czym mówię. Yo. Yeah. Pier. Chcesz tu wejść? Suka. Pieprzyć tego człowieku.